Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o zagadnieniu, które budzi dreszcze emocji u każdego freelancera. O prawach autorskich i o tym, jak wpływają na to, co freelancerzy lubią najbardziej, czyli na pieniądze. Dlaczego jako freelancer musisz wiedzieć o prawach autorskich więcej niż inni? Po pierwsze dlatego, że chronią cię przed klientami, którzy zechcą bezprawnie wykorzystać twoją pracę. Po drugie dlatego, że mądre wykorzystanie praw autorskich pozwala ci zarabiać więcej i to całkowicie legalnie. Zacznijmy od tego, co to w ogóle są prawa autorskie i jakie są ich rodzaje. Prawa autorskie dzielą się na dwa rodzaje: osobiste i majątkowe. Osobiste prawa autorskie podkreślają Twój związek ze stworzonym projektem. Określają na przykład, że nikt nie może podpisać Twojej pracy swoim nazwiskiem, a także dają Ci prawo do decydowania, kiedy stworzona praca zostanie upubliczniona, co ma duże znaczenie na przykład w twórczości muzycznej lub w sztukach plastycznych. Osobiste prawa autorskie są niezbywalne. Nawet kiedy sprzedasz swoją pracę, zapomnisz o niej, wykreślisz ją z życiorysu, nawet po latach nikt nie będzie mógł pozbawić Cię jej autorstwa. Osobiste prawa autorskie, ponieważ są niezbywalne, budzą niewiele kontrowersji. Inaczej jest z prawami majątkowymi. Te prawa gwarantują Ci możliwość zarabiania na stworzonej pracy i możesz dowolnie nimi dysponować. Nie chodzi tylko o to, że sprzedajesz gotowy projekt. Majątkowe prawa autorskie dają Ci również prawo do zarabiania na utworze, jeśli go udostępnisz, wypożyczysz, kopiujesz albo sprzedajesz. Znasz takie sytuacje z życia. Wydruki plakatów z autorską grafiką, wykorzystanie piosenek w reklamach, zdjęcia na stokach, programy komputerowe, na które kupujesz licencje. We wszystkich tych sytuacjach autor zarabia właśnie dzięki prawom autorskim i to możesz być też ty. Zwykle jednak projekt, jaki tworzysz, powstaje na konkretne zamówienie i ma totalnie indywidualny charakter. Na przykład logo, konkretny e-book dla firmy, projekt layoutu do aplikacji mobilnej. Są małe szanse na to, że ktoś inny zechce kupić coś tak mocno powiązanego z konkurencją. W takiej sytuacji korzystniej będzie sprzedać klientowi gotową pracę wraz z prawami majątkowymi. Ci z Was, którzy mają już klientów i rozliczają projekty, spotkali się pewnie z pojęciem przekazania praw autorskich lub udzieleniem licencji. Jak wspomniałam, autorskie prawa majątkowe są zbywalne i możesz nimi dowolnie dysponować. W codziennej freelancerskiej praktyce rzadko się zdarza, żeby za przekazanie praw autorskich pobierać dodatkowe opłaty. To jednak wcale nie oznacza, że tracisz na takiej transakcji. Wręcz przeciwnie. Bo kiedy przekazujesz klientowi prawa autorskie, twoje podatki automatycznie się zmniejszają. Odpowiadają za to koszty uzyskania przychodu, mniej elegancko nazywane po prostu kup. Być może to hasło, koszty, kojarzy Ci się z tym, że firmy wrzucają w nie wszystkie mniej i bardziej uzasadnione zakupy. I słusznie, bo tu mechanizm jest bardzo podobny. Zakładamy, że aby stworzyć projekt, musisz najpierw coś kupić. Czasem jest to prąd i internet, czasem licencja na Photoshopa.
Kiedy nie masz firmy i rozliczasz się na umowie o dzieło, nie musisz zbierać rachunków za swoje wydatki, bo automatycznie, na dzień dobry, w każdej umowie masz dwadzieścia procent kosztów. To oznacza, że podatek płacisz od pozostałych osiemdziesięciu procent wartości twojej stawki, a dwadzieścia procent zarabiasz bez płacenia podatku. Ale kiedy przekazujesz majątkowe prawa autorskie, z podatku jest zwolniona połowa twojej stawki za projekt. Dlaczego? Bo dostajesz pewną rekompensatę za te hipotetyczne dochody, jakie teoretycznie możesz osiągnąć na sprzedaży tej samej pracy innemu klientowi. Dlaczego klienci proszą o przekazanie praw autorskich? Oczywiście po pierwsze po to, żeby nie sprzedawać tego samego projektu ich konkurencji. To jasne. Po drugie natomiast, bez praw majątkowych klient może wykorzystać zamówiony projekt tylko w takim zakresie, jaki ustaliliście w umowie. Grafiki na blog pojawią się tylko na blogu i technicznie bez praw autorskich klient nie może już tej samej grafiki wstawić na swoją stronę główną lub na header na fejsie. W tym pięknym obrazie mamy jednak pewne ryski. Po pierwsze, autorskie prawa majątkowe możesz przekazać tylko do projektów, które mają unikalny autorski charakter. Oczywiste? Nie zawsze. Prace, do których nie przeniesiesz praw autorskich, to na przykład tłumaczenia dokumentów, instrukcje obsługi i tym podobne. Tworzenie baz danych, testowanie oprogramowania, postawienie strony W W W z wykorzystaniem szablonu, którego nie przetwarzasz w żaden sposób, redakcja gotowych tekstów czy transkrypcję nagrań. To nie wszystko. Są szczególne przypadki, w których przekazanie praw majątkowych nie obniży nam podatku i nie da większego kupu. Tym szczególnym przypadkiem jest copywriting. Niestety, zgodnie z przepisami, dopóki nie tworzysz tekstów literackich, dziennikarskich lub publicystycznych, a więc takich, które pojawiają się w publikacjach z numerem I S S N lub I S B N, nawet po przekazaniu majątkowych praw autorskich wciąż pozostajesz na kosztach wynoszących dwadzieścia procent zamiast pięćdziesiąt procent. Kiedy przekazanie praw autorskich Ci się opłaca? Zasadniczo zawsze, kiedy stworzony projekt jest tak bardzo zrobiony pod klienta, którego zamówił, że na pewno nie sprzedasz go dalej. W takiej sytuacji, nawet kiedy klient nie upomina się o prawa autorskie, warto zaproponować takie rozwiązanie. Skorzystasz na tym finansowo dzięki wyższym kosztom uzyskania przychodu. Kiedy jednak tworzysz narzędzie, jakie po lekkich modyfikacjach może służyć kilku klientom, na przykład temat na WordPress, wtyczki, rozwiązania A P I, grafiki wektorowe, tu korzystniej będzie zachować prawa majątkowe lub udzielić licencji niewyłącznej na korzystanie z projektu. Zasadniczo majątkowe prawa autorskie przekazuje się za pomocą protokołu. Protokół powinien zawierać takie informacje jak kto jest twórcą pracy, do jakiego projektu przenosisz prawa i na kogo oraz kiedy i w jakim zakresie. To ostatnie może mieć znaczenie na przykład dla fotografów. Zazwyczaj przenosząc prawa autorskie na klienta, zezwalamy na dowolne wykorzystanie, powielenie i dalszą sprzedaż utworów w dowolnej formie. W przypadku fotografii można jednak nie być zachwyconym na widok zdjęcia przygotowanego na okładkę magazynu, które zostało wydrukowane na billboardzie. Warto wtedy zaznaczyć, na jakich polach klient może eksploatować zamówione zdjęcia. Protokół powinien zostać sporządzony w dwóch egzemplarzach, po jednym dla Ciebie i dla klienta. Kiedy chcesz wystawić fakturę w Useme lub zawiązać umowę online i jednocześnie przekazać klientowi prawa majątkowe, zaznacz po prostu, czy wybierasz przeniesienie praw majątkowych z protokołem, czy udzielasz ich na podstawie licencji. W tej pierwszej opcji wyślemy Ci gotowy protokół do wypełnienia. W przypadku licencji jest łatwiej, bo nie potrzebujesz żadnych dodatkowych dokumentów. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać Ci wszystko, co naprawdę musisz wiedzieć o prawach autorskich, żeby w pełni korzystać z możliwości, jakie dają. Jeśli filmik Ci się podobał, daj mi łapkę w górę i pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał. Cześć i do zobaczenia.